Dzień dobry, dzień dobry. Za mną znajduje się pacjent, a przede mną wszczep, czyli antykuna oraz dodatkowo pewna zabawka. Jest kilka powodów, dla których nie zdecydowałem się na standardowy montaż antykuny, czyli instalację, gdzie urządzenie działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pierwszym z nich jest fakt, że samochód zarówno w nocy, jak i w dzień jest garażowany. Garaż stanowi część bryły budynku, więc ewentualny dźwięk dobywający się z antykuny mógłby być uciążliwy dla domowników. Drugim z powodów jest sytuacja, gdy na przykład wjeżdżając na kemping, śpiąc pod namiotem, antykuna byłaby uciążliwa zarówno dla nas, jak i dla innych kempingowiczów. Oczywiście wiem, że są antykuny, które mają wbudowany fizyczny przełącznik, którym można je wyłączyć i egzemplarz, który zakupiłem, taki właśnie posiada. Jednak to rozwiązanie nie satysfakcjonowało mnie w pełni. Oprócz samej antykuny zakupiłem również zdalnie sterowany przekaźnik, za pomocą którego będę aktywował bądź dezaktywował zasilanie antykuny. Nie pozostaje mi nic innego jak wziąć się do roboty i pokazać Wam, jak to wszystko możemy zamontować i jak sprawdzi się w praktyce. Lecimy. Szybkie info, jak całość ma działać. Sam przekaźnik za pomocą dwużyłowego przewodu połączymy z akumulatorem. Użyjemy oczywiście dodatkowego zabezpieczenia w formie bezpiecznika. Tak podłączony przekaźnik będzie już odbierał sygnały z pilota i pozwoli się sterować. Co tutaj dokładnie mam na myśli? Za pomocą pilota będziemy mogli aktywować przejście normalnie otwarte, aby został podany na nie prąd, który zasili antykunę. Pilot posiada dwa przyciski on-off. Przycisk on aktywuje wyjście normalnie otwarte, przycisk off przełącza z powrotem na wyjście normalnie zwarte. Wstępna przymiarka pokazała mi, iż ten przewód i tak jest za krótki. Ja będę go ciął, aby ten bezpiecznik z oprawką wykorzystać do zasilania całego przekaźnika, a resztę przewodów dolutujemy. Ile taki zestaw potrzebuje prądu? Wykonałem oczywiście pomiary. Sam przekaźnik, kiedy jest aktywny, pobiera około trzydziestu miliamperów. W przypadku, kiedy nie jest aktywowany, ten pobór mocy jest tak znikomy, że miernik go nawet nie wskazał. Jeśli chodzi o samą antykunę, w momencie wydawania dźwięku pobiera około siedemnastu miliamperogodzin. W przypadku wydawania sygnału świetlnego około piętnastu, łącznie daje to nam kolejne trzydzieści. Z racji tego, że cały zestaw będzie aktywowany za pomocą pilota, antykuna wydaje sygnał dźwiękowy bądź świetlny okresowo, przyjmuję, że taki zestaw podczas działania będzie pobierał około pięćdziesiąt miliamperów prądu.
Zakładając akumulator sześćdziesiąt amperogodzin, daje nam to pięćdziesiąt dni pracy tego zestawu do momentu rozładowania akumulatorów. Lecimy z montażem. Tego nie używajcie bez nadzoru dorosłych, <laughs> pamiętajcie. Wygląda na to, że zestaw jest gotowy. Wrzucamy całość do obudowy. Te przewody nam się tu powinny ładnie rozdzielić, zgadza się. To mamy tutaj masa do masy plus puszczony do wspólnego, N O tu. Zamykamy nasz przekaźniczek i mam nadzieję wykonamy próbę generalną na akumulatorze zewnętrznym, żeby ewentualnie nic nie zepsuć w Dusterku. Akumulator testowy dwanaście i pół wolta. To właściwie tyle samo, co aktualnie w Dusterze, ponieważ sprawdziłem to, zanim zacząłem ten zestaw tutaj montować. Teoretycznie zestaw jest odpalony. Antykuna się nie uruchomiła, ponieważ nieaktywny jest przekaźnik, który mam nadzieję teraz aktywuje i wszystko ruszy. Wygląda na to, że zestaw działa. A jaki jest plan na montaż w Dusterze? Oczywiście w tym miejscu pod tą śrubę zamontujemy plus, analogicznie z drugiej strony minus. Do tej wiązki przewodów, która tutaj jest dość solidnie zamontowana, chycimy przekaźnik, a w tym miejscu zamontujemy antykunę, ponieważ tutaj jest największy otwarty obszar w Dusterze, z tego co mi się wydaje. Oczywiście idealnie byłoby, gdyby jedna antykuna była tutaj, druga może tam, skierowane do dołu. Teorii jest wiele. Ja decyduję się na podstawowe zabezpieczenie. Jedna antykuna skierowana w komorę silnika. Rozpoczynamy montaż. Polecimy sobie od końca. Zaczniemy od zamontowania antykuny, następnie przekaźnika, chwycimy również przewody i na końcu zamontujemy zasilanie, aby uniknąć majstrowania przy tym zestawie już z podłączonym zasilaniem.
Myślę, że skierujemy to lekko w dół. Tutaj jest wbudowany czujnik ruchu, który powinien uruchomić sygnalizację świetlną i dźwiękową, jeśli wykryje, że coś dzieje się pod maską, więc obrócimy go w ten sposób, aby był skierowany w tą stronę. Tutaj było generalnie najwięcej śladów. W porządku, gdzieś tutaj myślę zamontować przekaźnik, więc ten przewód resztę sobie tutaj zwiniemy i zamontujemy, jak już będzie przekaźnik na swoim miejscu. Ok, dotarliśmy do momentu, kiedy musimy sobie poluzować te śruby. Skoczę po klucze i działamy dalej. Klucz dziesiątka. Chyba nikt się nie starał tego za mocno dokręcić, bo ledwo dotknąłem i właściwie to zeszło. Zakładamy oczko, przełączamy grzechotkę. Dociągamy. Oczywiście z wyczuciem. Został nam do podłączenia plus. Tutaj oczywiście mamy bezpiecznik jednoamperowy dostarczony przez producenta antykuny. Z racji na to, że ten pobór tutaj łącznie jest około pięćdziesiąt, powiedzmy sześćdziesiąt miliamperów, on w zupełności nam wystarczy, nie ma sensu go zmieniać. Jak to sobie tutaj zamontować, żeby to było najbardziej sensowne, czy górą, czy dołem? Pewnie lepiej tutaj pod spodem to puścić. Ten bezpiecznik zamontujemy sobie tutaj, ten przewód gdzieś tutaj i będziemy w domu.
Operacja wstępnie zakończona. Wygląda na to, że pacjent nie zmarł. Ten przewód ładnie puścimy tutaj. Chycimy sobie oprawkę. Mam nadzieję, że było widać. Może też nawet słychać. I chyba powoli kończymy. Tutaj też jest oczywiście przełącznik, który można użyć, żeby wyłączyć antykunę ręcznie, ale nie po to kupiłem przekaźnik sterowany na pilota, aby to robić. Jeśli chodzi o samo urządzenie, czyli oto niebieskie pudełeczko. Jest to antykuna firmy Bielik, model ProRadar lub Ultra Radar. W tej chwili nie pamiętam, musiałbym sprawdzić, ale to nie jest najważniejsze, ponieważ tego wideo nie traktujcie jako polecenie tego sprzętu. Nie zobaczycie też pod filmem żadnego linku sponsorowanego, ponieważ takiej współpracy nie ma. Ja nie mam żadnego porównania, jeśli chodzi o te sprzęty. Nie wiem, który jest lepszy, który jest gorszy. Jeśli chodzi o sam przekaźnik, jest to przekaźnik dostępny na najbardziej popularnym portalu aukcyjnym w Polsce. Oczywiście nie traktujcie tego wideo jak instrukcję montażu antykuny w najlepszym możliwym miejscu, jako najlepsze możliwe rozwiązanie. To wideo to raczej ciekawostka, jak można zmodyfikować standardową antykunę, aby dodać możliwość jej zdalnego sterowania. Jeśli wideo Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie obrażę się również, jeśli zasubskrybujecie kanał. I co? Do zobaczenia na gigancie.